Specjalny Ośrodek Szkolno-Wychowawczy numer jeden w Nowym Targu w tej chwili funkcjonuje tak naprawdę dla dzieci od, od urodzenia, bo prowadzimy zajęcia wczesnego wspomagania rozwoju dziecka, do dwudziestego czwartego roku życia. I w skład specjalnego ośrodka wchodzi przedszkole specjalne, szkoła podstawowa specjalna, szkoła branżowa pierwszego stopnia i szkoła przysposabiająca do pracy. Wszystkie te placówki są dla dzieci ze specjalnymi potrzebami edukacyjnymi, które posiadają orzeczenie o potrzebie kształcenia specjalnego, wydane z uwagi na wykrytą niepełnosprawność. W sumie dzieci mamy ponad dwieście trzydzieści w tej chwili, dzieci uczęszczających do naszych placówek, czyli do przedszkola i do szkół. Oprócz tego jeszcze mamy ponad pięćdziesiąt dzieci we wczesnym wspomaganiu rozwoju dziecka. Nie wszystkie te dzieci uczęszczają do naszego przedszkola, bo są też dzieci jakby chociażby te poniżej trzeciego roku życia, które jeszcze do przedszkola nie uczęszczają. Także w sumie tych dzieci jest dość sporo. Z jakiego są regionu? Tak naprawdę to są dzieci tutaj z rejonu powiatu nowotarskiego, tatrzańskiego, ale też z limanowskiego, także tutaj z okolicznych powiatów.
Ten chleb, który mam tutaj, e, to e, jest robiony z e, soli, oliwy, smołki i coś tam jeszcze był cukier i szczypta soli.
W doma wzięli, przegnietli to na dwóch kamieniach i dali pojeść dzieciom. No ale nie wiedzieli, że się surowej mąki nie je. Dzieci zachorowały, bolały ich brzuchy. No i baba się okropnie zezłościła, że nie dość, że ma w chałupie dzieci głodne, to jeszcze i chore.
Wodze wymłocone młynarz mąkę miele. Hej, będzie chleb na co dzień, kołoc na niedzielę.
Rok w rok to święto chleba jest takie uroczyście obchodzone. Dlatego w tym roku też chcieliśmy, jest to wyjątkowe, jest troszeczkę szersze niż było dotychczas, chociażby z racji tej sztuki, którą przygotowała jedna z naszych byłych nauczycielek, nasza była pani wicedyrektor. Także no, uznaliśmy, że jednak ten, to święto chleba będzie dobrym momentem na rozpoczęcie tego jubileuszu, tak uroczyście bardzo. W tej chwili mamy zaplanowane na koniec listopada, dokładnie dwudziestego szóstego, będzie uroczysta gala jubileuszowa, będzie w Miejskim Centrum Kultury, a rozpocznie się uroczystą mszą świętą w kościele pod wezwaniem Najświętszego Serca Pana Jezusa w Nowym Targu. Msza będzie o godzinie dziewiątej, później przejdziemy do M C K u i gdzieś koło godzinki dziesiątej trzydzieści myślę, że zaczniemy galę. Także bardzo serdecznie wszystkich chętnych zapraszamy, kto chciałby zobaczyć. Nie będę za wiele zdradzać, ale na pewno będą występy naszych uczniów, żeby się pokazali, ponieważ Chociaż są to uczniowie niepełnosprawni z różnymi trudnościami, to też mają swoje talenty, które chcielibyśmy właśnie Państwu zaprezentować.